Za nami mural z okazji pięćset pięćdziesięciolecia lokacji miasta. Proszę nam powiedzieć, jakie techniki pan wykorzystał do malowania tego muralu?
Mhm. No, technika, jaką zwykle stosuję, to jest malarstwo przy pomocy pędzla i wałka, więc dosyć standardowe. Przy użyciu farb też standardowych, bo fasadowych, czyli takich, które są odporne na warunki atmosferyczne. Zazwyczaj są to akryle albo farby silikonowe. Zwykłe, stosowane w przemyśle farby. Oczywiście w, trzeba tutaj zastosować odpowiednie kolory, więc mieszaniem kolorów zajmuję się już ja, kupując jakieś tam podstawowe barwy. I tak powstaje mural, jeśli chodzi o warstwę techniczną.
A ile czasu panu zajęło?
Samo malowanie muralu, no to zajmuje różnie w zależności od skomplikowania projektu. Tutaj malowałem przez takie cztery intensywne dni pracy tą część, którą musiałem wykonać z podnośnika. No, natomiast jeszcze pozostaje do namalowania oczywiście tekst, logotypy sponsorów oraz logo samej rocznicy pięćset pięćdziesięciolecia. No i oczywiście herb miasta Mielca na pobliskiej ściance, która tutaj znajduje się obok. Więc razem wszystko zajmie mi niecały tydzień pracy. No wczoraj nie pracowałem ze względu na deszcz, także mniej więcej tyle mi to zajęło. Ale to wygląda różnie, bo no jak jest mural skomplikowany, no to czasem trzeba posiedzieć bardzo długo, nawet przy takiej samej wielkości ściany jak tutaj.
A kto był pomysłodawcą tego projektu?
No takim duchem poruszycielem, jak zwykle przy tych mieleckich muralach, był Grzegorz Ziomek z, ze Stowarzyszenia Odrodzo-, Odrodzony Mielec, ale no takim głównym w, w źródłem finansowania jest tutaj Urząd Miasta, jest to zaangażowane miasto, Urząd Miasta Mielca i w, w, no, powiedzmy te, te dwie osoby, znaczy osoba Grześka i instytucja urzędu jakby najbardziej w, za tym stoją od strony takiej instytucjonalno-organizacyjnej. Ja jako malarz jestem autorem projektu, no i oczywiście wykonawcą.
A to nie jest pana pierwszy projekt w Mielcu.
No nie, wszystko zaczęło się gdzieś na przełomie dwa tysiące piętnastego dwa tysiące szesnastego roku. Od tamtej pory powstało już dosyć sporo murali. W zasadzie musiałbym się bardzo skupić, żeby policzyć ile dokładnie. Ale no, najbliżej tej ściany, w której się znajdujemy, jest mural hetmana Mikołaja Mieleckiego w, na bloku pobliskim, malowany w zeszłym roku. Także na, na bardzo podobnej ścianie, podobnego wymiaru, ale projekt zupełnie inny. No.
Skąd się wzięła pana pasja do malowania ptaków? Bo jak wiemy, od dwa tysiące siedemnastego w Krakowie pojawiło się ich już trzynaście, tak?
Tak, tak, tak. No, powiedzmy, że ta pasja stopniowo narasta. Pierwszy pomysł, żeby tam na osiedlu w Krakowie, na Kozłówce powstały murale ptasie, związana z miejscem. To osiedle jest no, położone blisko parku takiego rzecznego Drwinka, gdzie występuje bardzo dużo gatunków ptaków. Jest to takie miejsce odwiedzane przez ornitologów, więc dosyć ciekawe i jakoś jedno z drugim mi się połączyło i no, powstał taki pomysł, żeby tam na tych blokach namalować ptasie murale. Jeśli chodzi o projekt tego muralu, to jakby taką no, główną ideą jest oczywiście nawiązanie do historycznych jakichś elementów związanych z Mielcem. Przede wszystkim jakby tutaj widać mieleckiego gryfa, czyli herb rodu Gryfitów, oczywiście jakoś stylizowany, ale przede wszystkim na pierwszej, największej piątce znajduje się tekst z aktu lokacyjnego miasta Mielca, dokładnie z jego siedemnastowiecznej kopii. To jest jedyny dokument, jaki się zachował, najstarszy dokument związany z lokacją miasta. No jest to tekst, jak widać, łaciński, napisany pismem takim, które no, może sprawiać pewną trudność, jeśli chodzi o odczytanie. Być może sekretarzem Mieleckich w tamtych czasach był jakiś prekursor stylu pisma lekarskiego. <laughs> W każdym razie no, jest to oryginalny fragment oryginalnego dokumentu z, z pewnej epoki, więc to ma pewną wartość. Natomiast oprócz tego dokumentu widzimy jeszcze pieczęć Kazimierza Jagiellończyka, która oczywiście nie mogła się pojawić na dokumencie w, wystawionym przez braci Mieleckich, ale jakby symbolicznie nawiązuje do postaci króla, który wydał w, wcześniej przed lokacją miasta zezwolenie na jego założenie.